Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki. Dziś goszczę jednego z liderów Górnika Zabrze, Damian Rasak, razem ze mną. Cześć Damian.
Witam, witam serdecznie.
No właśnie, zaczynając od tego tytułu, lider Górnika Zabrze, jedna z kluczowych postaci, czy to jest taki tytuł, który tobie gdzieś odpowiada i czy który, i który oddaje twój status w dzisiejszym Górniku?
Mm. No chyba się muszę zgodzić. Czuję się jednym z liderów, nie, nie jedynym liderem, jednak jednym z liderów Górnika Zabrze. Czuję odpowiedzialność za drużynę. Mam już taki wiek, że po prostu no najwyższa pora, żeby, żeby właśnie tą odpowiedzialność wziąć na swoje barki i pomóc drużynie jak tylko mogę. Zawsze starałem się to robić swoim zaangażowaniem, dobrą grą, walczeniem dla klubu z całych moich sił, ale też dokładaniem asyst czy bramek. Ostatnio mi się w miarę to udaje i, i nic tylko się cieszyć, że mogę pomagać w taki sposób drużynie.
Tak, można powiedzieć specjalista od pięknych trafień, ostatnio trafienie w meczu ze Stalą. Chciałem ciebie zapytać, no właśnie, bo ta odpowiedzialność też tobie służy. Widać, że grasz w zasadzie wszystko, od deski do deski, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, trochę mniej tych minut w Pucharze z Radomiakiem, natomiast właśnie, co też się zmieniło w tym sezonie? Być może też trochę dojrzałeś jako piłkarz, natomiast no, ten sezon jest moim zdaniem trochę inny w twoim wykonaniu, a więc rzeczywiście grasz wszystko i widać, że każdy też atak chcesz stemplować, chcesz uczestniczyć w każdym ataku Górnika, no i to faktycznie to procentuje bardzo dobrze.
No tak, może troszeczkę inaczej gram. Mój styl się troszeczkę zmienił od czasu, kiedy grałem razem z Dani Pacheco w środku pola w zeszłym sezonie, ponieważ z Danim Pacheco głównie wymienialiśmy się pozycjami, to znaczy jeśli on szedł do góry, ja zostawałem bardziej na pozycji numer sześć, kiedy ja szedłem do, do przodu i uczestniczyłem w akcjach ofensywnych, to on mnie zabezpieczał. Teraz w głównej mierze zabezpiecza nasze tyły, oczywiście ja też, ja też to robię bardzo często, natomiast uważam, że troszeczkę bardziej defensywnie ode mnie, ode mnie gra Patryk Hellebrand i wydaje mi się, że rozmawiałem z nim już nie raz, świetnie się rozumiemy na boisku i zaczynamy się docierać i on każe nawet mi często mówić raz i iść do przodu, ja zostaję, nie martw się, ja, ja zabezpieczę twoją pozycję, więc mi to bardzo odpowiada. Jemu też i tak pół żartem, pół serio mówiąc, na początku sezonu trener powiedział mi: Rasi, ty nie jesteś od strzelania bramek czy asyst, ja od ciebie wymagam po prostu dobrej gry w obronie, zabezpieczenia tego środka boiska i troszeczkę mnie, mnie to zakuło i, posta- i postanowiłem, że mu udowodnię w tym sezonie, że nie tylko jestem właśnie od tej pracowitości, ale też mogę dołożyć jakieś cegiełki w postaci gola czy asysty do przodu, więc niezmiernie się z tego cieszę. Trener też widać, że czerpie, czerpie satysfakcję z tego, że mi tak powiedział, a ja mu odpowiadam po prostu na boisko, że jednak mogę, mogę przyczynić się do jakichś fajnych akcji ofensywnych w zespole w meczach ligowych.
Mhm. No tak, widać też konkrety, wyrównałeś ten swój rekord strzelecki. Ostatnio w rozmowie z kanałem sportowym tam mówiłeś, że, że już jesteś na tym etapie, że teraz tylko do przodu, natomiast też właśnie byłem ciekaw, czy to była kwestia, nie wiem, waszych takich wewnętrznych właśnie ustaleń, czy też taka wizja Jana Urbana, ale tutaj mówisz, że trochę poszedłeś na przekór szkoleniowcowi Górnika i rzeczywiście ciągnie cię do przodu. To też jest ciekawe, bo często zawodnicy z wiekiem raczej trochę się cofają, raczej myślą o tym, żeby bardziej zabezpieczyć, natomiast u ciebie to jest troszeczkę odwrotnie.
Tak, jest troszeczkę inaczej. Natomiast ja nigdy nie uważałem się za typowego defensywnego pomocnika, czyli taką, jak teraz mówimy, szóstkę i zabezpieczanie tylko tyłów. Mnie zawsze troszeczkę ciągnęło do przodu i nieraz trenerzy, czy to w Wiśle Płock, w Wiśle Płock najczęściej, bo spędziłem tam blisko pięć lat, no bardzo często mnie jakby mm, ciągnęli do tyłu, mówili mi, żebym się za często nie podłączał do tych akcji ofensywnych, stąd właśnie mniejsza ilość oddanych strzałów, mniejsza ilość bramek w Wiśle Płock. Natomiast tutaj w Górniku Zabrze od początku jakby przyjścia mojego e, czułem i od początku pracy trenera Urbana czułem, że oczywiście wymaga ode mnie tej gry defensywnej, ale, ale też jakby nie zabrania mi podłączania się do akcji ofensywnych. No ja się bardzo dobrze czuję właśnie w roli takiego zawodnika, jak to się mówi teraz, box to box, niż właśnie typowego, za przeproszeniem, przecinaka, który podaje do najbliższego i na tym jego praca się kończy.
Jasne. Chciałem ciebie zapytać, o co twoim zdaniem, też pewnie mieliście takie rozmowy i gdzieś plany na początku sezonu, o co twoim zdaniem może grać Górnik Zabrze, patrząc na kadrę, na wasz potencjał, ale też nie ukrywajmy na spore roszady w drużynie, bo też z pewnością nie jest łatwo się przystosować, kiedy część zespołu się zmienia w zasadzie co sezon. I jak ty gdzieś tutaj, powiedziałbym, diagnozujesz taki realny potencjał Górnika Zabrze?
No już to gdzieniegdzie wspominałem, że mm, tych roszad jest, tak jak wspomniałeś, bardzo dużo. Praktycznie co sezon, co pół roku zmienia się ilość zawodników, pięciu, dziesięciu i ciężko po prostu jakby te automatyzmy, żeby działały i żeby z roku na rok albo po pół roku ten zespół niesamowicie się zmienił i szedł tylko do przodu. No nie, trzeba jednak zda- zdawać sobie z tego sprawę, że Górnik będzie żył z transferów i żyje do tej pory. No i tych najlepszych zawodników jakby no te lepsze kluby mm, teoretycznie no po prostu zabierają nam. No i niestety y, musimy zdawać sobie z tego sprawę, że y, jeśli to się nie zmieni y, i Górnik będzie musiał sprzedawać tych najlepszych zawodników, no to niestety ciężko będzie walczyć, chociażby tak jak w ostatnim sezonie nam się udało do końca walczyć o puchary i finalnie nam się to nie udało, ale ciężko będzie po prostu nam co roku walczyć o te najwyższe cele i musimy sobie zdawać z tego sprawę. Oczywiście ja tutaj chciałbym też wspomnieć, że my mamy oczywiście duży potencjał, bo uważam, że przychodzący zawodnicy, którzy przyszli do nas w tym okienku transferowym, naprawdę posiadają jakość i dobre umiejętności piłkarskie. Natomiast są to inni zawodnicy, chociażby boki pomocy, no, Furukawa, czy Kamil Lukoszek, czy Ismael Taufik. To nie są niesamowicie, są to szybcy zawodnicy, ale nieporównywalnie są, nie można ich porównać chociażby do Adriana Kapralika czy Lorenza Enaliego, którzy po prostu puszczali sobie tą piłkę i zjadali kolejnych rywali. Więc musimy sobie zdawać sprawę, że Górnik praktycznie co, co pół roku, co rok się bardzo zmienia. I ciężko po prostu, mm, no jakby ciężko, żeby te właśnie, tak jak wspomniałem, automatyzmy i wszystko, żeby idealnie się dograło, żebyśmy szli cały czas do przodu. Musimy sobie zdawać sobie sprawę, że na ten moment uważam, do tej czołówki troszeczkę nam, nam brakuje i, i musimy robić wszystko, żeby z meczu na mecz yy, wyciskać maksa i walczyć. Yy, oczywiście w każdym meczu walczymy o trzy punkty, natomiast ciężko będzie, żeby regularnie co tydzień mówić yy, albo wygrana, albo to będzie dla nas yy, coś niesamowicie złego. Nie, porażki będą, jestem przekonany, natomiast stać nas na walkę z każdym zespołem w Ekstraklasie.
Mhm. Z tego, co mówisz, też płynie taki fajny komunikat, że jesteście świadomi swojego potencjału, ale jednocześnie ma takiej czasami nawet niezdrowej, toksycznej presji, bo w niektórych klubach, tam gdzie jest ta otoczka medialna trochę większa, no to jednak rzeczywiście jest takie trochę, powiedziałbym, skakanie od ściany do ściany. Tutaj w, wydaje mi się, że w Górniku tego nie ma, ale chciałem Ciebie zapytać o pewną stabilność, która jednak w Górniku jest. Mówię tutaj o trenerze, ponieważ no, znamy generalnie nie tylko polskie piłkę, ale generalnie dzieje się na ławkach trenerskich. Tutaj Jan Urban pracuje rzeczywiście sukcesywnie i ciągiem. Jak byś ocenił pracę z tym szkoleniowcem na bazie też tych swoich poprzednich trenerów, a więc który trener dał tobie najwięcej i przypadkiem czy nie był to Jan Urban, jak gdzieś tutaj byś klasyfikował szkoleniowców, z którymi miałeś okazję pracować?
A, to, to nie będę oryginalny, że nie chcę porównywać trenerów i tak dalej, i tak dalej, bo jednak z wieloma się, się mi, mi się udało w mojej przygodzie z piłką przeciąć, natomiast y, jeśli miałbym wyróżnić kogokolwiek y, na swojej drodze piłkarskiej, to bardzo dużo od początku mojej y, przygody w Miedzi Legnica dał mi trener Ryszard Tarasiewicz. To jeśli mogę go wskazać właśnie w Miedzi Legnica, gdzie jeszcze występowałem w pierwszej lidze. Bardzo dużo mi dał, zaufał mi od początku, grałem u niego praktycznie tak samo wszystko i bardzo, bardzo jakby mnie wspierał, dużo wskazówek mi dawał i na pewno jego bym wyróżnił. Natomiast w Wiśle Płock wielu miałem dobrych trenerów, którzy mi bardzo pomogli w mojej przygodzie z piłką, ale wyróżniłbym Wyróżniłbym mimo wszystko trenera Maćka Bartoszka, ale to, jakie miał podejście do zawodników. Może nie czysto warsztat trenerski, ale to, ile mi dał, ile mi dał pewności siebie, bo też pamiętam, za niego miałem rundę, gdzie strzeliłem chyba trzy bramki, miałem dwie asysty do, do grudnia, więc za niego też bardzo się rozwinąłem. No natomiast trener Urban, wiadomo, tak samo od początku na mnie stawiał, bardzo dużo z nim na początku, szczególnie jego przyjścia, dużo z nim rozmawiałem. Widać, że czuł, czuł mnie, moją pozycję na boisku. Tak jak mówię, nie było żadnych zakazów. Bardzo często daje wolną rękę w, w kreacji, w kreacji jakby akcji ofensywnych, więc to, to bardzo u niego cenię. Ale mówię, praktycznie od każdego trenera, czy to w Wiśle Płock, właśnie, bo miałem wielu trenerów w Wiśle Płock, od każdego coś wyciągnąłem i, i każdy dołożył swoją cegiełkę do tego, jakim jestem na ten moment zawodnikiem.
A taka przestrzeń do rozwoju, gdzie widzisz największy deficyt w swoim graniu, gdzie możesz jeszcze tutaj, powiedziałem, polepszyć ten swój wachlarz możliwości?
Nie wiem, nie wiem, czy na to nie jest za późno, natomiast e, chciałbym, żeby ta troszeczkę może lewa noga była, była lepsza, bo e, jasne, e, nie jest jakaś, e, nie jest jakaś fatalna, natomiast mogłaby być zdecydowanie dużo lepsza, e, bardziej naturalna, ale głównie korzystam z prawej nogi.
Słuchaj, w Górniku, jeżeli chodzi o lewą nogę, to jest się od kogo uczyć.
No dokładnie, jest Poldi, jest Erik Janża, więc y, takie lewe nogi to nam wystarczą, że ja nie muszę używać tak często tej lewej, więc moja prawa na razie, na razie jest w porządku. Y, I jeszcze co, może bym, jeśli jako taki deficyt, może, może mógłbym być troszeczkę szybszym zawodnikiem, bo pierwsze metry mam naprawdę niezłe, jeśli chodzi o tą prędkość maksymalną, mogłoby być troszkę lepiej. Natomiast na szczęście na mojej pozycji w środku pola aż tak często tej prędkości maksymalnej nie muszę używać, a ważne są właśnie te pierwsze metry z piłką i, i odpowiednie operowanie nią, więc yy, no, i tak nie jest tak źle.
Mhm. Słuchaj, chciałem cię jeszcze na koniec zapytać o to, co działo się kilka tygodni temu, dziesiątego października, no, kapitalne wydarzenie, w którym brałeś udział. Pożegnanie Lukasa Podolskiego w Kolonii, no i też zawodnicy, z którymi miałeś okazję rywalizować albo też grać. Wynotowałem sobie kilka nazwisk: Manuel Neuer, Per Mertesacker, Christoph Kramer czy Benedikt Höwedes. Słuchaj, jakie to było dla ciebie przeżycie? No bo jednak to było zderzenie, powiedziałbym, z innym światem, czy jednak gdzieś dotknięcie tych piłkarskich gwiazd i skrócenie dystansu, jeżeli chodzi o tych piłkarzy z absolutnego topu?
Nie no, fantastyczne wydarzenie, naprawdę polecam każdemu. Oczywiście nie każdy będzie miał tego szansę. My akurat mieliśmy tutaj jako zawodnicy z Górnika dotknąć tej, tej piłki, yy, powie, powiedziałbym, europejskiej, natomiast to znaczy może inaczej, że ci zawodnicy, z którymi yy, mieliśmy przyjemność występować, oni tej piłki na najwyższym poziomie dotknęli. I bardzo fajne było to, że oni sami skracali dystans, sami do nas podchodzili, zagadywali, dawali wskazówki na boisku. To było fantastyczne, ale najlepsze było to, że naprawdę wydałem się normalnymi ludźmi, uśmiechniętymi, e, otwartymi, więc e, mówię, dla mnie niesamowite przeżycie. Jestem dumny z tego, że mogłem wystąpić e, w ostatnim tak naprawdę meczu Lukasa w Köln e, przy tak wspaniałej publiczności, bodaj, bodajże pięćdziesięciotysięcznej. Także mówię, przeżycie y, świetne, mm, atmosfera niesamowita, y, więc ja y, będę na pewno wspominał to z dużym sentymentem i, i z dumą, że mogłem u boku Lukasa w tym jego pożegnalnym meczu wystąpić.
Mhm. A słuchaj, wy grupą traktowaliście ten mecz jako właśnie takie gdzieś powiedziałbym spotkanie e, przyjaźni, taki sportowy benefit, czy jednak była taka myśl, żeby się jednak kurczę dobrze zaprezentować? Bo przypominam sobie taką sytuację z meczu pożegnalnego Kuby Błaszczykowskiego i Łukasza Piszczka, gdzie bodaj tam Kamil Grosicki miał kilka nieoficjalnych ofert z drugiej Bundesligi. E, czy w twoim przypadku też tak było, że miałeś z tyłu głowy, żeby kurczę pokazać się tutaj fajnie, strzelić bramkę, natomiast czy traktowałeś to wyłącznie jako taki właśnie benefit, czy jednak były tutaj takie mocne akcenty sportowe, że tak powiem?
No z mojej strony osobiście nie było tych akcentów sportowych, bardziej podszedłem do tego meczu jako e, właśnie do takiego meczu przyjaźni, do takiej zabawy. Oczywiście e, chcieliśmy strzelić jak najwięcej goli, bo po to kibice też przyszli, żeby te, te gole zobaczyli, e, żeby ta gra miała tempo. No ale wiedzieliśmy też, że po drugiej stronie byli zawodnicy, którzy mieli przeszło pięćdziesiąt lat około, więc to dla mnie osobiście była to, to zabawa, ale ja jak już wychodzę na boisko, to lubię zagrać mimo wszystko, jakby sforsować się, żeby wziąć to w miarę jakoś na poważnie i, i fajnie, że, że dołożyłem tą cegiełkę, dołożyłem tego gola w formie właśnie zabawy, ale, ale najważniejszy był w tym wszystkim Lukas, to on rozpoczął strzelanie i, i sam nas motywował, mówi: dobra, jak mamy strzelić im, to strzelmy im dziesięć. No i tak do tego podeszliśmy.
Słuchaj, chciałem tak zakończyć właśnie też takim fajnym wątkiem, bo generalnie to są piękne, piękne obrazki, no też właśnie Kolonia, czy też wcześniej Dortmund, ten mecz Łukasza Piszczka i Kuby Błaszczykowskiego. Myślisz, albo może miałeś takie myśli, że na przykład w polskim futbolu troszeczkę tego brakuje? Chodzi mi o takie szanowanie legendy, o też taki symbol w postaci meczu ostatniego, czy gdzieś to jest, nie wiem, taki naturalny kierunek, który do nas przyjdzie z zachodu, jak, jak ci się wydaje?
No myślę, że na ten moment tego, tego brakuje i nawet sobie rozmawialiśmy z chłopakami, że chyba nie ma szans, żeby zorganizować coś takiego u nas w Polsce dla, dla jednego zawodnika. Nie wiem, może dla Roberta Lewandowskiego, ale też jak rozmawialiśmy z chłopakami, nie jesteśmy do końca przekonani. No to było coś wyjątkowego, podobno jakby ten stadion w Köln miał osiemdziesiąt tysięcy miejsc dla, dla kibiców, to on i tak by się szybciutko zapełnił. Więc nie wiem, czy w Polsce by na taką skalę mogło to wydarzenie być, ale się nie przekonamy, dopóki Robert Lewandowski nie, nie skończy swojej kariery.
No to zobaczymy, być może jakiś mecz Znicz Lech albo jakiś tutaj zbiór gwiazd, no byłoby w kim wybierać. Na koniec Damian Rasak, czego życzyć tobie, Górnikowi? W tej chwili gracie weekend z Widzewem Łódź, jakieś tutaj życzenia, czy chodzi o skuteczność, żeby ta właśnie była trochę lepsza i ten wynik poprawić? Czegoś sobie byś życzył?
Tak, ja może się z tobą zgodzę, że właśnie życzyłbym sobie dużo sytuacji, ale przede wszystkim, jak wspomniałeś o tej skuteczności, bo mimo wszystko, że w ostatnim meczu strzeliliśmy trzy bramki, powinniśmy zamknąć ten mecz dużo szybciej i strzelić czy to pięć, czy sześć bramek, bo sposobności ku temu mieliśmy. Ale przede wszystkim oczywiście zadowolę się nawet jeden zero w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, byle żeby te trzy punkty wywieźć z, z Łodzi. Natomiast też sobie na pewno zdajemy sprawę, ja sobie zdaję sprawę, że jest to bardzo ciężki teren. Widzew gra dobrze w piłkę, Widzew gra odważnie, szczególnie przed własną publicznością. Ta publiczność ich niesie, dwadzieścia tysięcy na trybunach, pełny stadion. Dla takich meczów się gra w piłkę, ale jestem przekonany, że to będzie fajne widowisko, otwarte widowisko, ale mimo wszystko na naszą korzyść, więc przede wszystkim jeśli ja miałbym sobie czegoś życzyć, to, to trzech punktów.
Jasne, tak jak mówisz, gol w końcówce smakuje zawsze wyjątkowo. Damian Rasak, piłkarz Górnika Zabrze, był razem z nami. Wielkie dzięki, Damian.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego filmu do końca. Pozdrawiamy i do zobaczenia.